Krawędź mostu skrapiam swój smutek do morza. Kropla po kropli wspomnienia suną przez duszy bezdroża. Wiem, to nieekologiczne. Tak śmiecić w natury wirdziki, więc życie swe segreguję na trzy dostępne śmietniki. Do kubła z napisem suche bezczynną wrzucam złość. Usta zaschłe w niemocy, gdy winne powiedzieć dość. Te żarty, które musiały tak niestosownie paść, powracające zawsze ilekroć staram się spać. I moją cipkę wyrzucam <laughs> na szczyt odpadów suchości, która niechcący się stała wielką przeszkodą miłości. Do kubła z napisem mokre, tamto wyrzucam ubranie. Do dziś zaplamione krwią i spodnie ze strachu zaszczane. Cudze intencje, spojrzenie, którym serce samotne pragnęło wierzyć naiwnie, nie widząc, jak są wilgotne. Wszystkie dni zalewane taniego wina litrami i noce ociekające z prozy tkanymi łzami. Do ostatniego wyrzucam wszystkich nieszczęść tych tło. Pozostałości rozbite, już w koszu z napisem szkło. Wszystkie nadzieje, marzenia, co się spełniło odwrotnie. Każde słowo fałszywe i serce pęknięte trzykrotnie. Miłość, uczciwość, lojalność. W co wczoraj wierzyłam, dziś wiem. To wszystko, co miałam za diament, a było zwyczajnym szkłem. Powie ktoś pewnie, to przykre. Z jak wielką łatwością szło podzielić tak ludzkie życie na suche, mokre i szkło. Inny ktoś krzyknie, to bójda, to tylko życie są strzępy, nie sposób posegregować tak wszystkie człowieka segmenty. Ja się wykłócać nie będę. Niech mi wierzy, kto chce. Jeszcze tylko na koniec dodam, iż mam pewność, że na trzy te śmietniki by można podzielić nawet świat cały. I nie miałoby to mniej sensu niż wszystkie obecne podziały.